No witam Was, moje kochane baranki, zapraszam Was na czytanie takie tygodniowe. Kochani, na problemie lub sytuacji macie 5 kielichów, na sytuacji sprawiedliwość, do przyszłości cesarzowa odchodzi, 9 buław w przyszłości i królowa buław jako rada. Kochani, zobaczymy, co nam pokażą karty na dnie talii oczywiście. No to co, zapraszam do czytania. Kochani, macie trzy miecze, trzy miecze, rozczarowanie, smutek, żal lub trójkowa, wiadomo, sytuacja, tak? Cztery miecze, jesteście zamknięci na relacje, możecie chcieć odpoczynku, nawet od pracy. Kochani, czujecie się osoby bardzo samotne, tak? Nawet jak jesteście w związku, czujecie się samotni, już was nic nie cieszy. I oczywiście macie pazia mieczy. I tutaj mamy... Dobra, baranki, paź mieczy. To są wiadomości, ale paź mieczy mi mówi, że ktoś zbiera informacje na wasz temat, albo wy zbieracie na kogoś temat. Jeżeli chodzi o związki, te osoby, które są w związkach, mogę powiedzieć, że są konflikty między wami, tak? Możecie się kłócić i wy w czwórce mieczy, kochani, wy się czujecie tacy zrezygnowani, wy już macie dosyć, tak? I trzy miecze, macie smutek, żal, rozczarowanie. Może być też tak, że mogła się pojawić trzecia osoba. Słuchajcie, macie rycerza monet, to jest karta byk panny koziorożca, ale nie musi. I na spodzie macie sześć mieczy. Sześć mieczy mi mówi czas na zmiany. Kochani, ale zaczynamy od rozkładu. Tutaj nam karty pokazały i mogę powiedzieć tak. Albo wy, albo wasza ta osoba, może mąż, partner lub ta trzecia osoba, zbiera jak najwięcej informacji. Coś się musiało zadziać, było jakieś zakończenie, może jakaś, no po prostu kłótnia i daliście sobie czas na separację, cztery miecze, tak? To jest czas na separację, odpocząć, przemyśleć, tak? Bo miecze to są myślenia takie, ale musicie tak podejść do sprawy chłodno, ale logicznie. Kochani, albo wy, albo ta osoba jest na razie wycofana, tak? Bo 9 buław, jeżeli chodzi o związki, że ta osoba jest wycofana, nieufna, tak? Kochani, macie 5 kielichów. Albo wy, albo ona będzie miała do wyboru dwie opcyjki. Kochani, albo wy jesteście rozczarowani lub ta osoba jest rozczarowana tą sytuacją, która miała miejsce. Macie trzy miecze. Mogła być trójkowa sytuacja lub po prostu zadziało się coś między wami.
Coś nieprzyjemnego. Mogło być tak, że jedno było w związku, a wiecie, drugie było wolne i jeden partner mówi, ma zostawić męża, a tutaj widzicie, nie wiecie, co macie podjąć. Słuchajcie, macie dwie karty, pięć kielichów, jest to karta mówiąca, że coś trzeba zakończyć po to, żeby przyszło, żeby otworzyła się brama na coś nowego. 9 buław też to jest karta mówiąca, że po prostu albo wy, albo ta osoba też no, zamknęła za sobą po prostu bramę do serca, bo jest wycofana, bo jest ból w sercu. Macie tam trzy miecze na spodzie talii. Jakieś rozczarowanie było. Kobieta cesarzowa, kobieta piękna, kobieta wie, czego chce, kochani, ale królowa buław to jest kobieta, która postawiła na siebie, tak? I dlatego albo wy, albo ta osoba ma takie rozczarowanie, tak? Tą sytuacją. Macie sprawiedliwość. Sprawiedliwość jest to karta mówiąca, dobra, sprawy sądowe, okej, to tam też może być, tak? Mogą być rozwody, kochani, będzie po prostu takie rozczarowanie, tak? Zamknięcie pewnego etatu w swym życiu, tak? Coś się kończy po to, żeby też przyszło lepsze, ale wiadomo, przy sprawiedliwości to będzie bardzo bolesne, tak? Bo sprawiedliwość to jest karta bolesna. Podchodzi, no, sprawy będą tak chłodno, ale powiem szczerze, będą bardzo bolały. Albo was, albo tą osobę, tak? Ale sprawiedliwość mi mówi, że te sprawy, które nie ujrzało światło dzienne, ujrzy, tak? I będzie po prostu, no, znaczy będzie, wszystko wyjdzie, tak? Wasze czy tej osoby zamiary, jakie mieliście. Kochani, macie obserwację i to ostrą, tak? Z jednej, no tutaj paź mieczy i 9 buław. To jest też taki sąsiad, może być osoba na dużym stanowisku, albo wy po prostu jako w tej cesarzowej obserwujecie tą osobę, tak? Kochani, może być wokół was jakaś koleżanka, która wam może też doradzać, ale tutaj mi się bardziej pokazuje, że wy będziecie mieli baranki do wyboru dwie opcyjki, tak? I to dla was będzie po prostu, powiem szczerze, no ciężko, bo może być tak, że kochacie kogoś innego, a po prostu no, w sprawach takich będziecie, zostaniecie z tą osobą, no, którą po prostu nie kochacie, tak? 9 buław to jest ktoś zamyka bramę serca, po prostu nie daje serce tej drugiej osobie, bo jest zranione, tak? Się boi zaufać, bo zostało bardzo mocno skrzywdzone. Macie trzy miecze. Kochani, dla niektórych to po prostu, muszę to powiedzieć, tak? Pięć kielichów to jest karta mówiąca, że ktoś może odejść. Kochani, może to nie jest dla nikogo, ale to muszę też powiedzieć. Ja Wam życzę, moje baranki, wszystkiego dobrego, ale proszę Was bardzo, od 17 lutego do 10 marca nie podejmujcie żadnych decyzji. No nic takiego, nie kupujcie takich rzeczy, takich drogich, bo powiem szczerze, Merkury się cofa i dla nas to jest czas taki niekorzystny. Po 10 marca róbmy sobie, co chcemy. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego i kochani, zapraszam Was na kolejne czytanko. Dziękuję ślicznie za komentarze, za lajki i pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.